Postanowiłam uczynić to swoją misją. No bo co już może robić staruszka, która ma sześćdziesiąt lat? No tylko umierać na emeryturze. Dali mi, wiecie, pracowałam w Ranhix, cały czas pracowałam, a dali mi osiem tysięcy emerytury. No to jest śmieszne. Lubię się ładnie ubrać. Lubię pójść do restauracji. To jest niemożliwe. Jako psycholog dorabiałam, ale to było za mało. Lubię zajmować się praktykami. To jest drogie. I właśnie one przyniosły nie tylko zdrowie mojej rodzinie, wszystkim jej członkom, mnie samej, ale także dobrobyt, radość i sukces. Teraz o tym mówię i wszystkim wydaje się to bzdurą. Nie! Człowiek, kiedy się strukturyzuje, zaczyna promieniować, staje się przewodnikiem subtelnych wibracji, staje się człowiekiem szczęściarzem, człowiekiem szczęścia, człowiekiem sukcesu. Wszystkie moje myśli się materializują. To, co teraz mówię, mówię całkiem poważnie. Całkowicie poważnie. Biorę kartkę papieru i po prostu rysuję oraz przyklejam obrazki, jakie tylko chcę, swoje marzenia. Nie nadążam ich zmieniać. A potem staję się bezczelny i zaczynam, żeby coś zupełnie nierealnego, absolutnie nierealnego mogło się wydarzyć. Robię to i to się spełnia i to bardzo szybko. Dlaczego tak się dzieje? A dlatego, że jestem w kontakcie. Bo to nie może się z wami, oto jest marzenie. Nie da się z wami spotkać. Jesteście osobą niedostępną, bo jesteście geniuszem. Nie możecie pomóc miliardom ludzi, którzy, no, fizycznie.
Nie mówmy o mnie.
Tak jest. Tak jest. Właśnie. I była taka skromna, skromna myśl, że ją spełnię. No i co myślicie? Że dotkniecie mojego brzucha. Możecie sobie wyobrazić, co się dziś wydarzyło? Dotknięto mojego brzucha i powiedziano, że jestem całkowicie zdrowa po raku sygnetowatokomórkowym. I byłam operowana.
Sweta, opowiedz mi o tym więcej, bo to jest bardzo...
To jest oczywiście najmocniejsze.
Mogę jeszcze powiedzieć, że naprawdę, naprawdę brzuch jest idealny, szyja idealna, o której dziś rozmawialiśmy w poprzednich sytuacjach.
Tak.
Można cię pokazywać studentom jako wzór.
Tak, tak. Będę się cieszyć. Wiecie, jestem gotowa być wzorem. Do czego? No cóż, żeby ludzkość o tym wiedziała. Zrozumcie, ja wszystko praktykowałam. I praktyki duchowe, i suplementy diety, uwielbiałam je. No cóż, piłem tam mnóstwo rzeczy i A S D. Czego tylko nie stosowałam, żeby być zdrowa. Jestem osobą elastyczną, dążącą do czegoś. Teraz praktykuję tylko materac, poduszkę i okulary.
Czy pan rozumie? To wszystko. Nic więcej. Robię to celowo. Uczyniłam swoje ciało takim czystym wzorcem, żeby zobaczyć, co mikrosfery mogą zrobić z ludzkim ciałem. I spójrz, rak. Rak to najstraszniejsza rzecz, jaka może się przytrafić. A najbardziej zadziwiające jest to, że zachorowałam na to. To znaczy, to było dla mnie szokiem.
Wydawało się wszystko, co było.
Całkowicie już używałam mikrosfer, to jest najciekawsze. Używałam mikrosfer, ale nie na poważnie. Wyjaśnię dlaczego. Ponieważ byłam zdrowa, względnie zdrowa. Jak to mówią, myślimy, że jesteśmy zdrowi, a co się dzieje w środku, tego nie wiemy.
Zdrowi to ci, którzy nie, to ci, którzy są niedostatecznie przebadani.
Dokładnie tak. Po transformacji ustrojowej nie miałam możliwości chodzić do przychodni. Pracowałam po cztery pięć lat na dodatkowych etatach i tak dalej. Po prostu nie chodziłam. Nie wiedziałam, co się dzieje w moim organizmie. I tak się dzieje. Silny stres. No, odżywiałam się normalnie, a jadłam głównie mięso. Oczywiście jadłam. Szczególnie lubiłam wieprzowinę. Moi rodzice są Białorusinami. A jeśli są Białorusinami, to co jedzą? Wieprzowinę, słoninę, smażone ziemniaki z patelni. Tak ogólnie. Później wam opowiem, że to wcale nie jest takie straszne, jeśli są mikrosfery. Można jeść wszystko. No więc, co dzieje się dalej? To teraz jest czysty eksperyment. I zjadłem to wszystko. Mało tego, w biurze nie było czasu, żeby coś ugotować. Mikrofalówka. Kupowałam już gotowe półprodukty. Wiecie, te zapakowane, podgrzewałam w mikrofalówce i jadłam. A do tego jeszcze stres. Wiecie też, czym jest biznes. Naturalnie nieustannie nas moczą i wszędzie próbują zrobić to samo.
Naciskają.
Tak? Co z tego wynika? Ten stres narastał z każdym rokiem. A ja przecież jestem psychologiem, nie znam się na tym wcale. Było bardzo ciężko i pewnego dnia po prostu padłam nieprzytomna z powodu krwotoku żołądkowego. Przy tym w ogóle nie zgłaszałam się do lekarzy, nic. Po prostu trochę mnie mdliło. Od czasu do czasu miałam odruch wymiotny. Przy wymiotach nic nie zwymiotowałam, tylko coś białego. To chyba były grzyby. Takie białe coś wyskoczyło i tyle. Uczyłam się wtedy, akurat studiowałam kinezjologię, uczę się na kinezjologa. A potem myślę, oj, coś mnie mdli, pójdę trochę zwymiotować. Wróciłem studiować kinezjologię, czyli ja już wtedy czułam, a miałam już raka sygnetowato-komórkowego. No właśnie, a ja z tymi mikrosferami wszystko w porządku, chodzę, wszystko dobrze. I tutaj jest dużo stresu i upadam od krwi. Jestem sama w domu. Zobaczcie, wszyscy się boją, krew robi się rzadka. Kiedy wstajemy z mężem, wszyscy nas pytają, co wy pijecie? Odpowiadamy, nic. A niedawno przyszła klientka, która mówi, wystrzeliło jej strzykawkę. To znaczy taki niesamowity strumień krwi się pojawia. No właśnie.
Tak więc byłam sama w domu, nikogo nie było. Upadam i nie mogę podnieść głowy, bo zaczyna się krwotok. I jakoś czołgam się na plecach na łóżko i wzywam karetkę. A do mnie przyjeżdża kompletnie pijana karetka pogotowia. I nawet te wydarzenia, uwielbiam tych lekarzy, którzy przyjechali pijani. Dlaczego? Bo przeprowadzili jeszcze jeden eksperyment na moim ciele. Postawili mi diagnozę szyjny osteochondroza i powiedzieli, żebym rano wezwała córkę, żeby mnie zawiozła, żeby rozwiązać problemy z szyją. No właśnie, no cóż, myślę sobie, szyjny to szyjny. Biorę więc poduszkę, kładę ją sobie na brzuch, wyobraźcie sobie, na brzuch, w którym jest krwotok. Tak? I jeśli rozrzedza krew, to logicznie rzecz biorąc, absolutnie nie wolno tego robić. Ona mnie uratowała.
Krwawienie się nasili.
Dokładnie tak. Co robią mikrosfery? Zatrzymują proces. Spokojnie przesypiam noc. Wstaję, próbuję wstać i znowu tracę przytomność. Wtedy już wzywam karetkę przez córkę, a córka mówi, ja mówię, chociaż byłam wtedy naprawdę nieogarnięta. Mówię do córki, słuchaj Olesia, coś dziwnego się ze mną dzieje. Mówię, a odchody są takie czarne. Jak to? Ona zaczęła krzyczeć i mówi, oszalałaś, masz krwotok, tak? A ja no cóż, jestem osobą, która jest obojętna na kwestie zdrowotne. Nie wiedziałam, że to jest krwotok. No i karetka zabiera mnie niemalże z nóg i przywożą mnie do C K W. Lekarz, ordynator oddziału patrzył na mnie z taką litością. Zrobili tam wszystko, badania, wszystko. Podszedł do mnie, objął mnie za szyję i powiedział, Swietoczka, bez operacji się nie obejdzie. Masz najgorszą formę, rak pęcherzowy. Jeśli zostawimy choćby jedną komórkę, no to są jak grzyby oczywiście, to umrzesz bardzo szybko, dosłownie w ciągu kilku miesięcy. Tutaj. I na ogół niestety żyją nie dłużej niż pięć lat. Musisz się z tym liczyć, Swieta. Teraz minęło dziewięć lat. Więc zrozumiałam, zaśmiałam się i powiedziałam, poradzę sobie z tym. Od razu miałem wszystko na brzuchu, poduszkę. Jako terapeutka zaczęłam wszystkich wybaczać, rysować, śpiewać mantry. Robiłam dosłownie wszystko, co tylko się dało. I czekałam na wyniki badań, bo za tydzień miałam być przygotowana do operacji, albo połknę sondę i operacja zostanie odwołana. Już czułam się dobrze, nie mdlałam, nic się nie działo. I słyszę rozmowę za drzwiami, nie torturujmy jej, zaawansowany rak. No już niech idzie na operację. I zaczęłam płakać za drzwiami, bo nie mogłam powiedzieć, chłopaki, zróbcie to, no, no, poszłam się pociąć. Wszystko wycięli. Bałam się, jak ja będę jeść.
Kiedy trafiłam na intensywną terapię, to właśnie powinni wiedzieć ludzie, którzy leżą na operacjach wszędzie. Co robią mikrosfery. Na szczęście tam mi je podali. Kiedy tylko się położyłam, zaczęli mi podawać antybiotyk. Pojawił się u mnie obrzęk, a właściwie obrzęk Quinckego.
Reakcja alergiczna.
Reakcja alergiczna, tak. Miałam taki gorąc w głowie, gorąc w odbycie. A potem po drugim razie, kiedy tam w każdym razie zaczęłam puchnąć, wstrzykiwali mi ten, jak to się nazywa, narkotyk. Myśleli, że mam psychozę. Mówię, to nie narkotyk, to nie narkotyk, zaraz zacznę puchnąć. No i w końcu spuchłam. Wszystko w porządku. Uratowali mnie. I wlali ten roztwór tylko do mnie, tak?
Mm.
A kiedy położyłam się pierwszego dnia, nie mogłam się położyć. Myślałam, że zwariuję. Widać było krew, zastój krwi. Mówię, podnieście mnie, posadźcie mnie, połóżcie mnie, podnieście mnie. Oni mieli już dość podchodzenia do mnie, a mój organizm już z tą mikrosferą robi się mądrzejszy i nie może robić tego, do czego go zmuszają. On chce robić to, co sam chce, żeby się zregenerować. A jeśli będę leżeć, przecież mam zastój krwi, żyły mi powychodzą i może być zastój w płucach. Wszyscy leżeli, ogromna sala, chyba z trzydzieści osób, wielka przestrzeń i tam dzień, półtora dnia maksymalnie. Mam siedem lat. No wiadomo, miałam operację jamy brzusznej, najcięższy rak. I jasne jest, że istnieją pewne standardy. Jestem też wdzięczna lekarzom i tym normom, bo potrzebowałam głodówki. Siedem dni całkowitej głodówki. I tak wyszło, że przez siedem dni ani nie piłam, ani nie jadłam. A co dalej? Kiedy było mi źle, błagałam ich, mówiłam, błagam, mam tam poduszki, przynieście mi je. I oni mi nie odmawiają. To też jest po prostu jakieś zrządzenie losu. Przynoszą mi je. Dlatego uważam się za swego rodzaju przewodnika tych produktów, bo dosłownie ktoś mną kieruje. A kiedy kładę poduszkę pod głowę, kładę drugą poduszkę pod kolana. A my przecież wiemy, jakie to ważne punkty i co. A trzecią poduszkę gdzie? Oczywiście na wasz ulubiony brzuch. No i to wszystko. Leżałam jak anioł. Przez siedem dni, zupełnie się nie ruszając, z tymi trzema poduszkami pisałam tam wiersze, rysowałam obrazki, poznawałam osoby, które leżały obok mnie. Ogólnie rzecz biorąc, byłam w absolutnie wspaniałym stanie. A co mnie zszokowało, to to, że nie chciałam pić ani jeść. I myślę sobie, o Boże, gdyby ktoś mi tak podłączył kroplówkę, żebym w ogóle nie musiała pić ani jeść. To było po prostu szczęście, takie właśnie uczucie. Zamiast cierpieć, przez siedem dni byłam w euforii, po prostu w euforii po operacji y, jamy brzusznej. A lekarze byli w drugiej euforii. Pierwsi, no wiecie, przychodzą przecież każdego ranka, sprawdzają. Od mojego szwu chłopak zemdlał. Wyzdrowiał w ciągu jednego dnia. Rozumiecie, on po prostu się zagoił. Widziałeś mój brzuch? To jest taki delikatny jak niteczka szew, tak? Który nie ma żadnych zgrubień, niczego, zupełnie, nie ma przepukliny. No właśnie. A więc co dzieje się dalej? Kiedy wychodzę już po siedmiu dniach w doskonałym stanie, to jaki mam strach? Jak będę jeść? Nie mam żołądka. Usunęli mi go, miałam przerzuty, usunęli węzły chłonne. No cóż, jesteś kaleką.
A oto obiad. Właśnie przynieśli obiad. Pierwsze danie, drugie, trzecie, bułeczki. Patrzę, tak, bułeczki. Siedem dni głodówki. Też jasne, prawda? Tak, całkowitej. Zjadam to pierwsze, drugie, trzecie, zagryzając bułeczkami, bo strasznie chce mi się jeść. Dzwonię do męża i mówię, przynieś mi kanapki z masłem i jak najwięcej czerwonej ryby. Przychodzi do mnie. Siedzę w korytarzu i zajadam te kanapki. I oto nadchodzi mój chirurg. On wie, że mnie dziś przywieźli. Mówi, Svetlana, przecież dziś cię przywieźli. Ja, jedząc kanapki, odpowiadam, tak, a co? On tylko kiwa głową, nic. I poszedł. Myślał, że zaraz dostanę skrętu, że zaraz mnie wezwą i będą musieli mnie ratować. Dokończyłam te kanapki i spokojnie poszłam spać. A potem już jadłam śniadania, obiady, kolacje, czując się wspaniale. Szwy mi zdjęli, wszystko mi usunęli. I byłam taka szczęśliwa, gdy okazało się, że można żyć bez żołądka. Mało tego, miałam apetyt. Gdzie on się znajduje, nie wiem, ale był dokładnie taki sam jak wtedy, gdy ma się żołądek. To jest właśnie zdumiewające. A kiedy jeździłam w delegację, brałam te wyroby i zawsze w pociągu zostawały u ludzi. To znaczy zawsze dawałam spróbować. Tak! Dawałam spróbować i one znikały. Na przykład jadę pociągiem, jedzie mama, mąż, para. Byłam bardzo zmęczona. Muszę jechać na Syberię, prezentację. Myślę sobie, trzeba się wyspać. Chłopiec zachorował, czteroletni, zaczyna płakać, rośnie mu temperatura. Myślę sobie, no to mój sen, wszystko. To już koniec. Wyciągam poduszkę spod głowy i w półśnie podaję temu chłopcu. On jest taki, raz. Potem dotyka jej, dosłownie tak od niej, a potem dotyka, bierze ją, przytula i kładzie się. Czteroletni chłopiec. Cisza i to wszystko. Mama się zaniepokoiła, co dałam, że dziecko, które płakało i miało wysoką gorączkę, temperatura spada, a on śpi. Mówi, kobieto, co mu pani dała? No, z niepokojem. Zdejmuję z siebie pas. Mówię, proszę, oto on. Ona pyta, a co robić? Mówię, załóżcie na lędźwie. Tutaj. I wracamy do snu. Nie mam siły jej tłumaczyć. Rano budzę się. Ona się budzi, uśmiecha się i mówi, no poduszka i pas są moje. Mówię, nie rozumiem dlaczego. Ona odpowiada, wie pani, mam czterdzieści pięć lat, całe życie męczę się z bólami menstruacyjnymi i właśnie teraz jestem w tym stanie. Dała mi pani pas, po pięciu sekundach zapomniałam o bólu, nie oddam go pani. A wtedy mąż mówi, a ja mam palec, skaleczyłem palec na górnej, na górnej półce. Mówi, to mi pomoże. Zdejmuje opaskę na nadgarstek i daje mu ją. Owija się wokół twojego palca. No cóż, jechaliśmy około jednego dnia, całkiem długo. U niego wszystko całkowicie się zagoiło, wszystko wróciło do normy. Krótko mówiąc, ani opaski na nadgarstek, ani pasa, ani poduszki już więcej nie zobaczyłam. To się dzieje za każdym razem, gdy jadę pociągiem.
I nie przywiązywałam do tego wagi, ponieważ czułam się zdrowa, nie uważałam, że trzeba z tego korzystać aż do takiego stopnia. No bo skoro przestałam, to po co? No czasem poduszką, dzięki Bogu. To nie tak jak mój mąż, który ma żylaki, to było tak, on nawet spał w szortach, bo ma gruczolaka prostaty, a tak w ogóle, no jest całkowicie zdrowy. To znaczy ja mam siedemdziesiąt jeden lat, a on siedemdziesiąt cztery. Kiedy przychodzi do proktologa, ten mówi, idź, idź stąd. W skrócie wszystko masz jak u młodego, w idealnym stanie. No, tam oczywiście wszystkie procesy u mężczyzn są zupełnie jakby mieli dwadzieścia lat. To znaczy, że nie ma absolutnie żadnych problemów. Ale jednocześnie seksualna obsesja ustaje. To znaczy, człowiek staje się w tym względzie bardziej duchowy? To znaczy, zrozumiałam też, że to seksualne zaabsorbowanie, kiedyś o tym czytałam, że mężczyźni, którzy są szczególnie seksualnie zaabsorbowani, dążą, natura tak to stworzyła, do kontynuowania linii rodowej, ponieważ oni bardzo szybko umrą. Czyli w ten sposób próbują gdzieś zostawić swoje nasienie, żeby po sobie zostawić jak najwięcej potomstwa. Właśnie tak. A mężczyźni, którzy są powściągliwi pod tym względem, żyją długo. Tak więc eksperyment był żywy, przeprowadzany na ciele, zwłaszcza po raku. Co zrobiłam? Następny warunek. Przeczytałam o tym w książce Leonarda Ora. On też zachorował na raka, całkowicie się wyleczył i mówi, koniecznie trzeba wyeliminować z życia wszystko, co cię otaczało, bo psychologicznie wydarzyło się coś, co cię, no, zanurzyło w raka. I wtedy rzuciłam biznes, całkowicie oddałam firmę, odeszłam z rodziny. Wynajęłam mieszkanie za ostatnie pięćset tysięcy, które miałam, najdroższe w czerwonych domach na ulicy Stroitieli. O tych domach wie chyba cała Moskwa. Kiedy weszłam, ogromne kobiece lustro, czerwony dywan, sofa, pufy. O, pomyślałam, tutaj przyjemnie umierać. No właśnie, przybyłem tam, żeby umrzeć, ale żeby wykluczyć pewne warunki ze społeczeństwa. Raz porozmawiałam z Bogiem, tylko raz. Wstała, zapaliła świecę i powiedziała, Boże, Wszechmogący, nie mam już żadnych pretensji do Twojego świata. Niech kradną, niech oszukują, niech robią, co chcą. To jest Twoja wola, to jest Twoje dzieło. Mogę odpowiadać tylko za siebie. Wybacz, osądzałam, krytykowałam, ale już nie muszę sobie robić bólu. To na razie tyle. Już więcej tego nie będę robić. Będę pracować tylko nad sobą i niczego więcej w tym świecie mi nie trzeba. Przy tym bardzo płakałam, płakałam i mówiłam. To wszystko. To była tylko jedna rozmowa z Bogiem. Potem przeczytałam całą literaturę, jaka tylko istnieje, o tych, którzy pokonali raka. Przeczytałam o Białorusinach, którzy wynaleźli jakiś płyn, który alkalizuje organizm w sposób zupełnie niesamowity. W Witebsku pewnie o tym wiecie, ja dowiedziałam się o tym tylko z książki. Marzyłam o tym, jestem Białorusinką, a w Witebsku mieszkają moi kuzyni. Miałam siedmioro rodzeństwa. No właśnie. Myślałam, że na pewno pojadę i znajdę ten płyn, ale piłam tylko A S D. No właśnie.
Tak więc zaczęłam alkalizować organizm. Przeczytałam w literaturze wszystko, co tylko mogłam znaleźć na temat alkalizowania organizmu, jakie produkty najbardziej alkalizują i zaczęłam spożywać tylko je. Chodziłam do sklepu z listą i kupowałam wyłącznie produkty alkalizujące. Położyłam się na materacu, na poduszce, założyłam okulary, czapkę na brzuch, taki pas. No po prostu ten uniwersalny gadżet. Po prostu noszę na sobie całą zbroję. Tak, dokładnie. Kapcie na stopach. Czyli jak najwięcej naszych komórek powinno się odbijać tutaj, w tym produkcie. Dlaczego? Już mówię. Chodzi o to, żebyście byli całkowicie odzwierciedleni. I jeszcze wtedy zobaczyłam, to był rok dwa tysiące trzynasty, właśnie wtedy miała miejsce najsilniejsza transformacja planety, a operację miałam siódmego października. Jesień. To była właśnie ta silna transformacja. Tak, zmieniła mi się grupa krwi. Przed rakiem miałam drugą grupę krwi, R H ujemny, a po raku mam czwartą grupę, R H ujemny. Wydarzył się jeszcze jeden cud. To właśnie to doświadczenie, kiedy zrozumiałam powagę sytuacji, że wcześniej nie traktowałam tego poważnie, zaczęłam oddychać. Zawsze włączałam oddech, do dziś to robię, bo naprawdę nie ma nic silniejszego. Zobaczyłam to podczas diagnostyki. Jeśli proszę kogoś, żeby podczas diagnostyki oddychał oddechem żółwia, zobaczcie, linia jest na zerze zupełnie jak u trupa. Mówię, zacznijmy. Powoli nabierz powietrza do brzucha, potem do klatki piersiowej, nabierz maksymalnie dużo, zwiększ wdech, a potem wydychaj naturalnie, aż do ostatniej kropli powietrza w brzuchu. I krzywa zaczyna ostro wznosić się w górę i dalej idzie w górę. To jest szokujące. Oddech to sekret życia. sto procent. Ludzie o tym nie wiedzą. I zaczynam się uczyć. Mówię, czy wy chociaż no chodzicie pieszo po prostu? Cztery kroki, wdech, cztery kroki, wydech. Przecież i tak nic nie robicie. Zamiast myśleć o jakichś głupotach, lepiej pomyślcie o oddychaniu. Próbuję, wiesz co robić. Jestem przecież zwykłym człowiekiem, żyję zwyczajnym życiem, kupuję jedzenie w zwykłych sklepach, jem zwykłe jedzenie, mieszkam w malutkim mieszkaniu z przechodnim pokojem, w którym teraz kręci się tłum ludzi i wszyscy mówią: Swieta, tak skromnie żyjesz. No właśnie, a ja mówię, nie o to chodzi, chodzi o coś innego. Właśnie. Kiedy zobaczyłam ten produkt, zrozumiałam, że on nie tylko mnie zmienił, nie tylko wprowadził harmonię w moje życie, nie tylko uratował mnie przed, uratował mnie przed rakiem, bo na pewno bym odeszła, bo wiecie, czym są grzyby. Oczywiście, oczywiście. To jest niemożliwe, żeby to się nie wydarzyło. Pół roku po mnie zachorowała moja księgowa, zmarła na niebieskawy nowotwór. Ona walczyła. Była bardzo zaawansowana, ale nie uznawała mikrosfer. Po pięciu latach już jej nie było. Zajmowała się też kosmoenergetyką, chodziła do bardzo poważnych uzdrowicieli, uczyli się u tybetańskich mnichów. Robiła, wiecie, te bańki nacinają i stawiają bańki, ta krew. Robiła masaż stóp, poważne masaże całego ciała.
Robiła oczyszczanie, są takie kąpiele, które przez stopy wyciągają cały ten brud. Piła, naprawdę piła wszystko, co tylko się dało. To znaczy była zamożną osobą, była księgową, rozumiecie? Miała ogromną firmę księgową. Nic jej nie uratowało. Tylko mikrosfer nie uznawała. Śmiała się ze mnie. Dlaczego ją to tak odrzuciło? Nie wiem. Nie mogła się do tego przekonać. Nie mogła się przekonać, nie mogła uwierzyć. Była, była bardzo dumna.